Obowiązkowa zasadnicza służba wojskowa to już przeszłość. Nie ma przymusu i do wojska idą tylko ci, którzy chcą ze służbą wojskową związać swoją przyszłość. Inni tylko się rejestrują.
Kończę studia akurat. Akurat do wojska nie chcę się załapać, gdyż nie, no nie chcę pracować w budżetówce, mimo że są z tego duże plusy. No ale
Czyli dzisiaj tylko uregulowanie.
tak, gdzie tylko uregulowanie, sama formalność.
W powiecie lubańskim rozpoczęły się kwalifikacje wojskowe, które zastąpiły obowiązkowe pobory do wojska.
Można by to nazwać po prostu rejestracją określonego rocznika, który w razie W będzie po prostu wykorzystywany jako rezerwa. Natomiast nie oznacza to w tym momencie poboru, a więc to jest tylko kwestia zarejestrowania.
Osoba poddana kwalifikacji jest rejestrowana, badana przez komisję lekarską, jej dane wpisane są do bazy wojskowej Komendy Uzupełnień. W końcu otrzymuje książeczkę wojskową z określoną kategorią i zostaje przeniesiona do rezerwy. W tym momencie można mówić o uregulowanym stosunku do służby wojskowej.
Dzisiaj zostali wezwani na kwalifikację wojskową mężczyźni, którzy ukończyli dziewiętnasty rok życia, czyli rocznik dziewięćdziesiąty trzeci, rocznik podstawowy. Niemniej jednak również są wzywanie, wzywane osoby, które wcześniej nie dopełniły takiego obowiązku. Jest to rocznik osiemdziesiąty ósmy, dziewięćdziesiąty drugi i taki obowiązek również na nich spoczywa.
A także kobiety, które absolwentki kierunków psychologii, weterynarii oraz wydziałów lekarskich, bo takie jest zapotrzebowanie również dla wojska osób z tym wykształceniem, również mogą się pojawić tutaj w celu przejścia kwalifikacji wojskowej.
Osoby, które nie stawiły się jeszcze do kwalifikacji wojskowej, a do końca dwa tysiące jedenastego roku ukończyły dwadzieścia cztery lata, mają obowiązek zgłoszenia się w Wojskowej Komendzie Uzupełnień. Obowiązek ten trwa do czasu ukończenia pięćdziesięciu lat. Kwalifikacje w Starostwie Powiatowym przy ulicy Mickiewicza dwa w Lubaniu w godzinach od ósmej do piętnastej potrwają do końca lutego, poza czwartkiem dwudziestego trzeciego lutego.
Zgodnie z rozporządzeniem ministra spraw wewnętrznych i administracji oraz ministra obrony narodowej z dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące jedenastego roku na terenie Rzeczypospolitej Polskiej została, został podany termin przeprowadzenia kwalifikacji wojskowej. I starosta lubański otrzymał termin od trzynastego lutego do dwudziestego dziewiątego lutego.
W Powiatowej Komisji Lekarskiej w Lubaniu będzie to około czterystu dziesięć osób z rocznika podstawowego, plus te osoby, które, o których mówi rozporządzenie dwóch ministrów, ministra obrony narodowej i ministra spraw wewnętrznych.
A tym młodym ludziom, którzy chcą swoją przyszłość związać z zawodową służbą wojskową, armia oferuje szeroką gamę możliwości.
Przede wszystkim są to szkoły oficerskie, które przyjmują kandydatów i kandydat po ukończeniu tej szkoły jest oficerem w stopniu podporucznika.
Narodowe Siły Rezerwowe obecnie jest to przepustka do zawodowej służby wojskowej. Są to żołnierze, którzy po odbyciu przeszkolenia służby przygotowawczej dla szeregowych w Narodowych Siłach Rezerwowych, ten okres trwa cztery miesiące.
Po złożeniu przysięgi i podpisaniu kontraktu można się starać o przyjęcie do zawodowej służby wojskowej i rozpocząć wojskową karierę.